Brudny, przestarzały, nieinwestowalny. Tak wiele osób myśli właśnie o węglu. Natomiast co jeżeli powiem Ci, że w momencie, w którym oglądasz ten film, w małym stanie Indiana znajduje się firma, która działa właśnie w branży węglowej i do tego ma szansę stać się jednym z najbardziej dochodowych projektów energetycznych w USA. I że do tego wszystkiego rynek absolutnie nie przejmował się tą firmą przez ostatnie 10 lat i jakby tego było mało, no to widzę, że potencjał do zysków wynosi około 200%. Firma Hallador Energy to taki typowy dostawca węgla dla energetyki. Bardzo nudne i właściwie tak właśnie było do 2022 roku. Dlatego, że w tamtym roku kupili oni starą elektrownię węglową i ją reaktywowali. Czyli w momencie, w którym dosłownie mamy regulatorów i masę dodatkowych kosztów prowadzenia takich działalności i do tego jeszcze zwyczajnie takie węglówki się już zamyka, no to oni nie dość, że ją kupili, to jeszcze reaktywowali od nowa. Elektrownia Merom ma 1000 MW mocy, czyli oznacza to pełną kontrolę nad łańcuchem dostaw, no bo mamy i kopalnię, i produkujemy prąd. No i to ważne, bo po pierwsze nie mamy żadnych pośredników, po drugie zero podatku węglowego na własny węgiel, po trzecie mamy przewidywalność kosztów, no i oczywiście stałe kontrakty. Tak też elektrownia dostarcza prąd do Indiana Municipal Power Agency w kontrakcie typu Cost Plus. No to oznacza, że każdy koszt jest zwracany, no plus jest tam z góry ustalona marża. No to jak takie posiadanie koncesjonowanej drukarki do pieniędzy. No i no właśnie, i nie jest to firma wydobywcza. I nawet w ubiegłym roku po raz pierwszy większość przychodów i EBITDA wygenerowane zostało przez linię biznesową zajmującą się właśnie produkcją prądu. To jest niesamowicie ważne, dlatego że jest to oczywiście biznes trochę mniej cykliczny niż wydobycie węgla i to jest absolutnie dla mnie też osobiście jako inwestora najważniejsze, jest to, że kupno i reaktywacja Merom odbyła się bez zaciągnięcia ogromnych długów czy emisji nowych akcji. Zostało to po prostu sfinansowane całą tą gotówką, która była zbierana przez Hallador przez ostatnie lata swojej działalności. Więc nie dość, że całość tej inwestycji została przeprowadzona bardzo konserwatywnie, no to to oczywiście zwiększa też elastyczność, jeżeli chodzi o cykle koniunkturalne, gdyby na przykład ceny węgla miały się drastycznie zmienić. To Hallador będzie po prostu w znacznie lepszej sytuacji. No i dlaczego moim zdaniem to wszystko składa się w całość i po prostu działa? Po pierwsze, Indiana jako stan kocha stabilność, dlatego że 50% energii nadal pochodzi z węgla. Po drugie, niedobory. W 2023 i 2024 roku w USA wzrosło zapotrzebowanie na energię, a sieci energetyczne są przeciążone.
Po trzecie, no zwyczajnie nie ma alternatyw, dlatego że OZE nie nadążają, a gaz bywa zawodny. No i w efekcie mamy elektrownię, którą kilka lat temu chciano zamknąć, teraz stała się kluczowa dla tego regionu. Hallador Energy jest teraz wyceniona na poziomie forward EV łamane przez EBITDA na poziomie około 2x, co oznacza, że no, rynek raczej bardzo tanio wycenia ją względem tego, co w niedalekiej przyszłości zarobi. Więc jest to raczej wycena mnożnik równy spółkom energetycznym, które znajdują się w jakimś poważnym kryzysie, które na przykład znajdują się w momencie cyklu koniunkturalnego w samym takim dołku. No i generalnie rynek raczej niezbyt dobrze takim firmom życzy czy wróży. Natomiast w przypadku Hallador Energy sytuacja ma się zupełnie inaczej. Dlatego, że mimo tej niskiej wyceny, patrząc na finanse, prezentują się one tak. Mamy pozytywne przepływy pieniężne, mamy stabilne kontrakty z kupcami całej tej energii, gotówka przewyższa zobowiązania, mamy bardzo przewidywalne koszty prowadzenia działalności, no i oczywiście jest też możliwość pozyskania nowego klienta z branży data centers na ponad dekadę. I to jest już deal trwający. Tak też przy konserwatywnej wycenie, takiej porównawczej do innych producentów energii, no to potencjalny zysk do 12-15 dolarów za akcję w porównaniu z 4 dolarami teraz nie jest wcale ściemą. Ale mamy też oczywiście kilka konkretnych ryzyk, które też warto mieć z tyłu głowy, jeżeli zdecydujesz się na inwestycje. Po pierwsze, kontrakt z tym potencjalnie bardzo, bardzo dużym projektem data center nie jest jeszcze podpisany. Jest on na razie tak wstępnie tylko zasygnowany. Do tego Hallador no to dalej mała spółka z ograniczoną historią jako publicznie notowana firma. Do tego mamy oczywiście zależność od regulacji stanowych i na utrzymaniu popytu na prąd z węgla. No i to, że cały czas mamy tą presję ekologiczną, która może trzymać wycenę nisko, niezależnie nawet od wyników tej firmy. To trzeba mieć w głowie, że wyniki firmy, a warunki rynkowe mogą się zupełnie od siebie odkleić. Czyli podsumowując, Hallador Energy to bardzo ciekawy case, bo z jednej strony widzimy bardzo prostą drogę na 200-300% zysku, nieoczywisty model biznesowy, jednocześnie bardzo niszowa działalność w konkretnym stanie, co z jednej strony może być błogosławieństwem, dlatego że Indiana nie ma na teraz zbyt dużego wyboru, tylko dobrze się z Hallador Energy trzymać. No jednocześnie oczywiście, jako że jest to jeden duży klient, no to jeżeli on wypadnie, czy te regulacje się zmienią, Hallador może spaść z rowerka albo nie radzić sobie już tak dobrze. Jednocześnie myślę, że ogólnie ryzyko tej działalności jest obniżone, właśnie głównie przez to, jak dużo gotówki ma ta firma i jak duży potencjał ma już teraz i jak daleko idące są rozmowy z innymi potencjalnymi odbiorcami na ich energię. Dlatego myślę, że warto przyjrzeć się Hallador Energy trochę dalej.
Oczywiście mając w pamięci to ryzyko, jako że to jest dalej po prostu kolejna mała firma w bardzo niszowym rynku, który tak bardzo lubię. Natomiast bardzo też lubię, jeżeli zostawisz suba na kanale, dlatego że widzimy się już w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.